Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak i właśnie w tym odcinku sobie będziemy, nie wiem dokładnie co będziemy robić, ale będziemy budować domy, zbierać materiały i starać się znowu poszukać pokeboli. I właśnie mam tyle przedmiotów zdobyłem właśnie w kopalni, właśnie przed chwilą, w wcześniejszym odcinku. No i właśnie będziemy sobie robić piec, znaczy piec mamy już i po prostu, po prostu będziemy przetapiać różne tu przedmioty i tak dalej, tu rudy i tak dalej. No po prostu zacznijmy. O, Gastly przyszedł tu. No i myślę sobie tak. Sprawdzimy, co to jest to i sobie przepalimy. Ale ciekawe, co to jest. Tak naprawdę ja, ludzie, nie wiem, co to jest. O, światło się zrobiło. Ogólnie światłość się zrobiła. I w co to zamienia? Silikon? Co to jest? Co? Nie wiem, co to jest silikon. W ogóle jakieś dziwne przedmioty zdobywam. Drugi silikon. Kolejny silikon. Po co to silikon? Nie wiem. Y, kolejny silikon. I silikon. Nie wiem, o co chodzi w tym, tak serio. Dobra. Węgiel wyciągam. Myślę teraz, że będę przepalał drewnem. Będzie chyba wolniej, ale przynajmniej nie stracę węgla. Więc po prostu, o. Sobie teraz zrobimy tak dużo metalu, że to jest szok. Dobra. Co by tu jeszcze zrobić? Um, co można z silikona zrobić? E, w sumie nie wiem. Nic za bardzo nie da się zrobić. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, do czego to służy. Nie, chyba się nic nie da zrobić z tego. A co to jest to? To da się to przerobić, czy nie? Nie da się tego przerobić. Hej, sprawdzam, czy to się da przerobić, ale raczej chyba się nie da. Nie no, nie da się, faktycznie. Thundurus y, się zrespawnił. Sprawdzimy, gdzie on jest. No, jak widzicie, Thundurus sobie odleciał, bo w tym momencie ja nie mam pokeboli ani nic. A i dalej nie mamy pokeboli. Kolejno, chyba czwarty albo któryś odcinek i dalej nie mamy Pokemon, y, pokeboli. No i Pokemonów też w sumie nie mamy.
E, dobra, ja myślę sobie, że w tym czasie idę sobie pościnać drewno. Nie wiem, do czego służą te przedmioty i tak dalej. E, te rudy czy coś. Nie wiem, do czego to służy, czy, to, jak się, czy z tego można wytworzyć pokebole, czy nie. Co to jest ten trader? Czekajcie, może ja idę się przejść, bo z ciekawości chcę sprawdzić, czy, czy jest gdzieś tu w pobliżu wioska. Bo no już mi się znudziło tam być. Już mi się znudziło w-, być na tamtym miejscu. No i po prostu chcę znaleźć w końcu jakąś wioskę albo coś, bo nie będę przecież cały dzień tam. Sz-, cały dzień siedział w domu i cały czas w kopalni siedział. Więc po prostu już jestem zmęczony siedzeniem w domu i tak dalej. Więc po prostu staram się w tym odcinku gdzieś znaleźć wioskę. Czy coś, bo tam może być leczenie albo jakieś przydatne przedmioty. Dobra, na razie idziemy, nie widzę żadnej wioski. Dalej jest jakiś las, tak szczerze powiem. Dalej jesteśmy w lesie ogólnie. Oj, coś mnie tak lekko ścięło, ale tylko lekko. Więc nie będę kończył przez to odcinka, bo to się tak zdarza raz na milion, albo prawie w ogóle się nie zdarza nigdy. Tylko tak czasami po prostu. No i dalej nie ma żadnej wioski, w sumie nie wiem. Czy jest gdzieś daleko, czy gdzieś blisko. Nawet łóżko jest trudno zrobić. O! Boss rajdowy. Chyba inny to jest biom, bo patrzcie ludzie. Widzicie, inne drzewa i tak dalej. Ała, ubiłem się. O, jakiś budynek widzę, ludzie. Co jest? Jakiś budynek? Widzicie to? Jakiś kamienny. O, widzę tam Pokemony Ghost, które prawie w ogóle nigdy nie ma. Czekajcie, może coś tam będzie, bo to jest jakiś budynek dziwny. Z kamienia. Czy z bruka, czy z czego tam. E, no idziemy przeszukać, sprawdzić, co tam jest, tak szczerze. Tak szczerze to mamy tu dużo Pokemonów Ghost. I co? Jesteśmy w jakimś budynku. Mistrz drzew. Nic tu nie ma. Serio? Po co oni to... Do, po co to jest zbudowane?
Pff, nie ma tu nic, dobra. Ojeju, ale się ubiłem. Ała. Po co ja tak skaczę? No ja się trochę z Fortnite'em mylę, bo wiecie, ludzie, w Fortnite to spadnie z małej wysokości nic się nie dzieje, tu spadnie z małej wysokości już się coś dzieje. Ale na razie ja nie widzę żadnej wioski ani nic. Ała, ale ja skaczę, <laughs> jak wiewióra skaczę, bo szukam właśnie jakichś ważnych, potrzebnych rzeczy. Tu coś jest. Nie wiem właśnie, co to jest. O, tu jest straszna dziura. O, Probobasa bym złapał. Szkoda mi go. Ale myślę, że w tym... O, coś jest. Nie, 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 nie. Kamienne powinno być. O! Nie wiem, czy rozwalę kamienny. Uwaga. Ała, ała, ała. Oje, oje, nie, o nie. Dobra, jest git. Ja bym złapał tego Probobasa, ale... Co tam? Niestety, wiecie, trzeba szukać wioski albo pokeboli, bo nigdy nie znajdę tych pokeboli, one są tak ciężkie do znalezienia. Jest tak ciężko. Ja już nie wiem, ile odcinków szukam, ale już cztery lub pięć odcinków szukam. I nawet jeszcze nie mam początku zrobionego. Nawet jednego pokebola nie mam. A to się... Każdy z osobna się robi. Każdym innym materiałem się robi jednego pokebola. Czyli trzeba mieć dużo tego, żeby zrobić parę pokeboli. Biomy mi się nie wczytują. Trochę. Ale tak trochę mi się coś nie wczytał biom i tyle. Właśnie ta góra taka. A nic nie ma w pobliżu, ludzie. Nic takiego. Ale wioskę powinienem znaleźć, więc idę dalej szukać. Bo wioski są tu w miarę często, więc jak będę szedł przed siebie, to myślę, że ta po prostu ta wioska się trafi i tyle. I ostatnio w ogóle w Minecrafcie często i to bardzo często wersje zmieniają. <clears throat> A w ogóle y, Pokemony dało się znaleźć na jeden dwanaście dwa, bo na inne wersje całkiem, całkiem nie było. Całkiem. No i co? Dalej idziemy sobie i dalej nie ma wioski. Ale dobra, może będzie wioska.
Lub jej nie będzie. O, nawet znalazłem biom pustynny. No, ale szkoda, bo najczęściej groudony są i założę się, że na tym pustynnym będzie groudon. Może tu będzie jakiś, jakaś wioska. Chcę tylko wioskę znaleźć. E, widzę tylko węgiel. Dobra, nie idę tam. Nie wiem, nie idę po prostu. Nie chcę już być w kopalniach. Ja chciałem się tak po prostu przejść, bo chcę zobaczyć, czy naprawdę znajdę tą wioskę, czy coś. A jej, jej jednak nie ma w ogóle. Nie wiem. Szukam. Nie mogę znaleźć. Czekaj, czekajcie, czy ja widzę wioskę? Tak, wioska, w końcu, ja. W końcu wioska, może coś będzie w końcu tam. Oby coś było, bo tam chyba skrzynka będzie, mi się zdaje. Dobra, to kradniemy. Proszę, żeby tylko pokebole były, albo coś przydatnego, proszę. O Boże, o Boże, proszę. O, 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 bogato. Ojeju. Dobrze, że ja w sumie na tą podróż poszłem. Trochę tu przedmiotów jest. Nawet młotek mamy. Ojeju. Ty, nawet do łowienia Pokemonów mamy tu przedmiot. To za kwiatki trzeba wywalać. Piecyk sobie weźmiemy. E, to tu. Kawałek zbroi mamy. Ja już nie wiem za co zamienić. Już nie mam za co zamieniać. Tu za to. Tu za to. Tu, tu. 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 Jeszcze zbroja konia. Na konia ogólnie. To jest złota. Tak. Dobra. Wszystko zmieściliśmy. Dobra. Niezły postęp mamy. A do czego młotek służy, tak szczerze? Nie wiem, do czego służy młotek. Możecie mi napisać w komentarzach, jak chcecie. I widzę, że tu ludzie są nawet. Tu jest jakiś typ. Tu jest jakiś kolejny typ. Hej, trzeba domy przeszukać wszystko, bo to wiecie. Inaczej jest zrobione. Czekajcie, bo to jest inaczej zrobione, bo to jest mod i tu są... O, tu może coś być, bo tego nie ma na normalnym Minecrafcie. O, nawet arena jest. Wielka. Wielka arena. I mamy tu typa jakiegoś. Ojeju. Nie wiem, dlaczego ja niszczę wszystko młotkiem. Normalnie młotek Tora. <laughs> Jest, ile leczenia. Ojeju. Pff, Ile revive'ów? Revive, revive, revive. Max Potion, ale tu jest mnóstwo tego. Ale naprawdę nie wiem, za co zamieniać. Mogę jeszcze za to zamienić. Ajajaj, mam tego dużo, ale nie mogę tego wziąć, nie mogę tego przyjąć. Ale mam za, naprawdę za dużo i za dużo tu przedmiotów, tak szczerze powiem. A to po prostu kiedyś ta wioska się jeszcze odnajdzie i się weźmie. Albo jakaś inna wioska ogólnie. Tu jest arena, powinna... Ale co? Nie ma nic po prostu. Co oni zrobili? Bo ja myślałam, że coś będzie, czy coś, że to wioska, że areny, czy coś, że, że zawsze są jakieś pokebole, czy coś w arenę. Nie ma tu nic. Tylko tu walczyć można. To ja nie wiem, jak ja mam zacząć. Fajnie by było, jakby na początek dali ileś pokeboli albo coś. Bo tak to bez sensu szukać całymi dniami. No już tyle gram w Minecrafta, że ja już nie wiem, ile ja szukam, ale ja już kilka dni szukam. Kilka dni naprawdę szukam i dalej nie ma. Tu mamy Cubion. Tam jest jakiś niebieski budynek. I tam nawet jest na tym narysowane Great Ball, czy coś takiego. Może tam coś będzie, albo do kupienia tylko. Albo do kupienia tylko, bo to jest chyba sklep. Co? Czemu, czemu Pokeboli nie sprzedają? Aż mi szkoda tego. Nie wiem dlaczego, ale mogliby sprzedawać te Pokebole czy coś, bo tak to nie chce mi się tyle szukać. No niestety ludzie, nie udało się nam w tym odcinku nic takiego zrobić poważnego, nie, nie udało nam się Pokeboli znaleźć, Great Balli, Master Balli, nic na się nie udało znaleźć. Przynajmniej trochę leczenia czy coś znaleźliśmy. No i myślę sobie, że w tym odcinku to będzie na tyle. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo Pantero! Macie tu jabłuszko. Kliknijcie w to jabłko na dole. Takie czerwone coś, czyli subskrypcję, to co mam na ręce, jak widzicie. Mam taką subskrypcję czerwoną, takie jabłuszko, więc po prostu kliknijcie i zostawcie suba, bo jak widzicie mam taką na ręce subskrypcję, czyli takie jabłko jakby. No, więc zostawcie tego suba, bo to jabłko przypomina tą subskrypcję i każdy taki jest takim jabłkiem i każdy jest po prostu takim jabłkiem. <laughs> Nie no, nie wiem, ja głupoty po prostu gadam, mylę się, nieważne, po prostu nieważne. No i dzisiaj to na tyle. Elo Pantero, ludziska.